Siemano, z tej strony Piotr. Dzisiaj będziemy wbijać kła. Przynajmniej na 700 puch. Albo zrobimy na 750. Dobra, gramy casuale. To się uda, to się uda. Tutaj Miko będzie tu przeszkadzać pewnie. No nie, olał. No, ja go nie oleję, bo mam z nim duże szanse. Tutaj Edgar. O, Edgar, Edgar. Cyk. To Edgar uspany. Kurczę. O nie. Zostaw mnie. Kurczę. Nie, 10. miejsce. Zamiast zdobywać, to będziemy pewnie tracić. Ktoś jest dobry i chce mi pomóc, to wbijajcie na mój kanał i podam ID. W tamtych odcinkach też było ID podane.
Widzisz? Widzisz? No i byś zębami zaraz.
O, tutaj Pipa. To z nią na aima idę. Chyba.
Nie. Nie. Przestań mi tu kłamać.
Dobra, tutaj przyjdzie. O, o. Dobra. O, Sergic. Sergio. Nie, tutaj nas przecież nie wiem, czy przyjdzie. O, kurczę. Co? Będziemy pewnie tracić. <clears throat> Dobra, no to tutaj pucharki, no znaczy nie pucharki, ale żetony, te XP punkty, czy jak to tam je nazywa. No. Wbijajcie też na kanał mojego kolegi, który podam wam w komentarzu.
Spike'a podjadę. O, Spike. Spike. O nie. Spike tutaj groźny przeciwnik. O, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 szybko, o nie, nie, uciekaj. Ale dostałem, ale dostałem w dupie. Dobra. No myślę, nie, ten Spike będzie gonił nas. O nie, mam z nim małe szanse. Raczej, o nie, tam jeszcze Surge. Surge, niech ucieka, co się złościsz. Nie, nie, błagam, nie, tylko nie Sandy. No, dużo HP. Nie pokonam jej chyba. Ja mam mało. Ona chce się teamować. Dobra. Team, team. Nie, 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 nie. Zostaw mnie. Please. Zostawcie mnie. Kurde. Włączyło się. Że uciekam, tak? Gdyby Spike'a tu już nie było. O nie, tu był ten Surge, no nie. Kurczę, dobra, podam ID już koniec tego odcinka. Gdzie tutaj macie? O tu. Tu macie moje ID. Spisujcie sobie, tutaj macie ID mojego kolegi. Dobry jest, on też jest na odcinkach. No, tutaj on ma wszystkie postacie, widać sławę. Tutaj ma dużo 27, 26, więc polecam z nim grać. Polecam, polecam, grajcie z nim, bo tutaj ma Ionicz. Najgorzej z tym Ruffsem, ale on tam nie lubi za bardzo nim grać. Amber. No ma wszystkich zadymiarzy, to nie dużo mówić. 38 tysięcy pucharków. Tutaj ma dużo. 3 na 3 zwycięstwo. Passa 11. No, git, polecam, polecam z nim wbijać. A to wszystko z tego odcinka. Bajo.